Cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Z tej strony Paweł i chciałem Was zaprosić do czytań dla znaków zodiaku na wrzesień, do wrześniowych czytań. Czytania będą właśnie przy użyciu tej talii Night Sun Tarot, czyli jakby tarot nocnego słońca. Tak można by to przetłumaczyć. Widzicie, pudełko jest rozniszczone, ale to dlatego, że te pudełka z Los Scarabeo, one właśnie te tekturowe są bardzo słabe. Talia bardzo, bardzo ładna, widzieliście ją już na moim kanale. Ja też często robię właśnie przy użyciu tej talii czytania prywatne. Autorstwa właśnie Fabio Listraniego. To jest taki dosyć wpływowy, mam wrażenie, teraz twórca, tarotowy twórca, ponieważ zrobił też talię, która jest bardzo popularna. Ja jej nie mam, Santa Muerte, ale właśnie jest bardzo popularna, często na różnych grupach facebookowych poświęconych tarotowi właśnie dużo, dużo tarocistów, dużo osób bardzo się tą talią zachwyca. Ja wolę tą, szczerze mówiąc. Ja wolę tą. Uważam, że ta jest naprawdę, naprawdę dobra. I właśnie jej będę teraz używał. Okej, co mogę Wam powiedzieć? Dziękuję Wam oczywiście za subskrypcję. Kanał przekroczył 1000 subskrybentów, to magiczny 1000 subskrybentów, dzięki czemu mam teraz dostęp do karty społeczności na YouTubie. Być może będę tam coś czasami publikował. Chciałem Wam oczywiście za to podziękować, tak samo jak za cały odzew z Waszej strony. Komentarze, subskrypcje, lajki, maile. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny i bardzo Wam za to dziękuję. I teraz na razie się z Wami żegnam i zapraszam Was do czytań dla Waszych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla koziorożca. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, gdy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Trzy karty. To jest mój ulubiony rozkład. Na pozycji świadomości dwie karty mówiące o podświadomości i trzy karty czytające przyszłość. Okej, trochę poprawię, żeby wszystko zmieścić w kadrze. Na spodzie talii jest zmiana.
Ważna zmiana. Ale też proces po prostu. Ostatnio, to chyba moje ulubione słowo, <laughs> proces. <laughs> Jakoś się bardzo utożsamiam ostatnio właśnie z tą, nie wiem, czy filozofią, czy interpretacją, jak to nazwać, czy po prostu podejściem do wszystkich rzeczy, które się dzieją w życiu, jako do procesu, ciągłego procesu, który się zmienia i w związku z tym nie ma sensu przywiązywać się, tak? Tylko zrozumieć każde zdarzenie ewolucyjnie, jako wpisane w pewien kontekst. Wasza obecna sytuacja to jest dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy, która w tej talii, fajne jest to, że jest bardzo optymistyczną <laughs> kartą. To jest trochę zabawne, bo dziewiątka mieczy w tarocie jest jedną z takich kart najsmutniejszych właściwie, tak? Najtrudniejszych, mówiących o depresji, mówiących o takim trajkocie umysłu, czarnym trajkocie, czarnych negatywnych myślach, bycia bombardowanym czarnymi scenariuszami, myśleniem o nich i jednocześnie to jest też taka przestroga przed samospełniającą się przepowiednią. Natomiast tutaj ta karta mówi o nadziei, o tym, że każdy ból, każde trudne emocje, także emocje strachu, lęku, takie druzgocące, w tej talii pokazywany jest ten aspekt, po co to jest, albo takie pytanie jest stawiane, po co to jest, czemu były te trudne emocje, w życiu nic nie jest przypadkowe. Nieważne, czy patrzymy na to z takiej perspektywy metafizycznej, czy z perspektywy czysto psychologicznej. Jeśli coś się wydarzyło, to nie było przypadkiem. Było tak naprawdę efektem jakiegoś schematu w naszym życiu, który powtarzamy, jakiejś decyzji albo jakichś decyzji, które tak naprawdę pochodzą ze schematów takich psychologicznych, życiowych, tak? I dziewiątka mieczy tutaj zadaje to pytanie, jaką nadzieję chcesz dla siebie z tego trudu, z tego nieszczęścia wydobyć? Może z tej transformacji, która się gdzieś tutaj odbywa, jako takie zdarzenie, albo może strach przed zdarzeniem, na które nie jestem przygotowany, na które nie jestem przygotowana. Zobaczmy, jak wy siebie widzicie w tym momencie. W tym momencie nie tyle może zmiany, ile przygotowania na zmianę, reakcji na zmianę.
Trudną. Jako króla monet, czyli paradoksalnie dość stabilnie, jako kogoś, komu trudno jest zagrozić, dlatego że tak bardzo przywiązany jest do różnych rzeczy, które w jego życiu są wartością, które on budował i które jakby oddały mu to, że budują też jego. Te nasze sukcesy, nasze decyzje, zachowania, z których jesteśmy dumni, one napawają nas takim poczuciem pewności siebie i poczuciem szczęścia i stabilności. Więc ja widzę tutaj, to jest ciekawe dla mnie, ja widzę tutaj jakby z jednej strony, z waszej strony rozpoznanie pewnych trudnych tematów, zdolność do jakiegoś skonfrontowania się z nimi, bo dziewiątka mieczy, ona nie mówi o uciekaniu przed tym, co jest trudne, ponieważ jesteśmy w takim momencie, że nie jesteśmy w stanie przed tym uciekać, to nas pochłania. A z drugiej strony widzicie w sobie siłę i widzicie w sobie potencjał. Zastanawiam się, czy gdzieś tutaj nie ma poczucia braku sprawiedliwości u was, bo tak może być, może się tutaj pojawić. Jak widzą was inni, inaczej. Myślę, że ten temat rozgoryczenia faktycznie może coś być na rzeczy tutaj, bo paź mieczy potrafi być taką energią niedojrzałą właśnie w takim swoim rozgoryczeniu, pewnym egocentryzmie. To są takie słowa, takie reakcje na innych ludzi, które są bardzo mocno podyktowane naszym ego, naszą tożsamością. Ale co to znaczy? To znaczy, że możemy łatwo pielęgnować krzywdę u siebie, możemy łatwo uważać, że ktoś nas uraził, coś nas uraziło. Może właśnie ten brak sprawiedliwości, o którym powiedziałem tutaj. Także w sumie jestem w porządku, całkiem nieźle sobie radzę, mam jakieś bazowe poczucie pewności siebie, zrozumienie sytuacji, a mimo to wchodzę w różne sytuacje, które są dla mnie trudne i niekomfortowe. Reaguję może zbyt emocjonalnie, tak? To jest ta karta ciętych ripost, tak? Paź mieczy. Takich ciętych ripost, które mają obronić pokazać moją pozycję, ale z drugiej strony jakby konfliktują mnie i tak naprawdę sprawiają, że ta pozycja staje się coraz bardziej trudniejsza. Jest dużo osamotnienia, ale co ważniejsze, może być, może nie, że jest, może być dużo osamotnienia, ale co więcej, może być też bardzo dużo takiego chowania urazu, które potem będzie pęczniało i jakby zareaguje jakimiś impulsywnymi zachowaniami. Tak widzą was inni, więc myślę, że jest tutaj coś na rzeczy, jest w was taki cień, taki element cienia. Może jest to też trochę takie na zasadzie przeciwieństw, tak? Czerni i bieli, które się łączą, tak? Ta siła jako to, co mam, i siła jako słabość. Jestem świadomy tego, co mam, więc boję się to utracić i ciągle o to walczę. Zobaczmy, co jest w podświadomości. Przeszłość, co trzeba zostawić za sobą. I powtórzony król. Pamiętam kto, ale faktycznie któryś ze znaków miał już króla buław w tej samej pozycji. Zobaczcie, ten król jest o wiele groźniejszy od tego. Tutaj jest pokazana, mam wrażenie, ta jaśniejsza, bardziej słoneczna strona. Tu mamy ten księżyc, może też przez tą czetę, przez ten czerwień, tak, ten kolor krwi, żądzę działania, żądzę władzy, ale przede wszystkim postawienia na swoim. A więc w przyszłości mamy decyzję, tak mi się wydaje, albo kontakt z jakąś osobą, która myślę, że wyzwoliła w was taką energetykę i takie nastawienie właśnie trochę władcze. Biorę odpowiedzialność za swoje życie, chcę to zrobić, mam siłę, tak? To nas z jednej strony jakby was winduje do pozycji tej mistrzowskiej, tej królewskiej, ale z drugiej strony właśnie pytanie, czy tak zupełnie jesteście na to gotowi, tak? Czy to nie jest tak, że gdzieś trochę próbujecie w swoim życiu odtworzyć jakiś model zachowania, który może nie do końca jest w was, w którym może nie do końca się komfortowo czujecie. Tak bym to zinterpretował też tą dziewiątkę mieczy, tak? Jako takie trochę niby idę w górę, ale coś jest na rzeczy, nie? Coś mnie ciągnie w dół. Zwłaszcza, że tutaj król buław jest taką osobą nieznoszącą sprzeciwu. I co to znaczy? To znaczy, że on może... Jeśli to jest, załóżmy, że jest to jakiś element w was, tak? Bo nawet jeśli to była osoba, która was sprowokowała, to ona teraz w waszej głowie tak jakby istnieje jako jakaś część was, jakaś część waszej tożsamości, którą uwewnętrzniliście. Więc może być to po prostu ktoś, kto wam daje bardzo szybkie, bardzo proste rozwiązania, które wydają się super zdroworozsądkowe, popycha was na przykład do takiego instynktownego, szybkiego działania, A tak naprawdę niekoniecznie to dla was jest dobre, niekoniecznie się w tej energetyce odnajdujecie i tak może być, no bo jednak mamy tutaj w waszym sercu, tak, w waszym oku, tak, postrzegacie się jako króla monet, czyli tą energię ziemską, spokojną, która potrzebuje zrobić wszystko powoli, no właśnie powoli, tak, ukryte pragnienie albo autentyczna potrzeba to jest działanie powoli, w swoim tempie, dokładnie, precyzyjnie, tak żeby, co jest ważne, żeby z jednej strony mieć to poczucie progresu, dokonuję transformacji siebie w to, co jest dla mnie ważne, ale z drugiej strony to dzieje się w swoim własnym tempie. Dłużej, może dłużej niż zajęłoby to komuś innemu, ale dla mnie to jest bezpieczne, dla mnie to jest komfortowe. Dlaczego? Bo w każdym zadaniu, w każdym procesie, w jakim jesteście, bez względu na to, do czego dążycie, nie chodzi tylko o sam cel. Tak naprawdę chodzi też o to, żeby w ramach tego celu czuć się komfortowo, w miarę komfortowo, wtedy, kiedy jest to możliwe, bo nie zawsze jest i to też warto zaakceptować, ale żeby pamiętać o tym, że gdzieś to moje dobro jest celem w samym sobie. I myślę, że to umiarkowanie tutaj na tej pozycji właśnie na to wskazuje. Zobaczmy w takim razie, jak się klaruje przyszłość. Na początku wyzwanie, lekcja. I jednak mamy ten temat paziów wrócił, czyli tego pewnego niedoświadczenia, braku doświadczenia, może zbytniej emocjonalności, też takiej energii, no właśnie, nie królewskiej, tak, nie mistrzowskiej. Niekoniecznie może, tak, może te aspiracje to nie jest tak, że jest nic, że nie ma nic na rzeczy, tak, w tych królach, oni się tu nie bez powodu pojawili, ale warto jest też spojrzeć trochę do tyłu, czy na pewno mogę, co mogę, a czego nie mogę. I Paź Kielichów mówi oczywiście o tym, że zadaniem jest, może tak być, wychodzenie, tak, ze swojej strefy komfortu, wchodzeniem w trudne emocje, ale myślę, że dla was to jest właśnie to, do czego was popycha ten król buław tutaj. Tak, mamy tą śmierć, tą zmianę. Wchodź w zmianę. Nie bój się, nie bój się, nie masz powodu się bać. Albo jeśli się boisz, to to zignoruj i idź do przodu. No ale ewidentnie gdzieś ten strach jest tutaj w temacie. Paź Kielichów może właśnie też jakby mówić o takiej łatwości, tak, wchodzenia w nowe doświadczenia, zarówno negatywne, jak i pozytywne. I to jest dla was trudność, co ja osobiście, gdybym miał jakby dać słowo od siebie, powiedziałbym, że nie zawsze trzeba z tym walczyć, nie zawsze trzeba iść na złamanie karku i na siłę wypychać siebie ze strefy komfortu.
Jeśli pewnego rodzaju strefa komfortu jest dla was wartością, to też to szanujcie, tak? Bo wtedy wszystkie zadania będą w pewnym sensie nieautentyczne. Radę do wyzwania mamy świat, tak? Wszystko musi zadziać się w określonym cyklu, w określonej kolejności. Jakby nie przejdziecie na wyższy poziom, nie zrealizujecie wyższych energii, jeśli te wcześniejsze nie zostaną dobrze obsadzone, dobrze poukładane. Świat jest kartą pewnego rodzaju pomyślności, tak? Zapowiada transformację i zmianę, ale w takim pozytywnym ujęciu właśnie w taką, która przychodzi w naturalny sposób, trochę naturalnym kolejem rzeczy. Dla mnie radą tutaj jest też taka sugestia, żeby zaufać, żeby poczuć się bezpiecznie tu, gdzie teraz jestem, żeby poczuć się bezpiecznie tym, gdzie jestem, w jakim momencie życia, żeby nie myśleć o tym, że to, co jest pozytywne, to, co jest wartością, to, co jest moim celem, jest gdzieś daleko za groźnymi górami, przez które ja muszę przejść, pokonując przeciwników. Warto jest tego szczęścia znaleźć też tutaj, gdzie jesteśmy, bez względu na to, jak w pierwszym odruchu może być to trudne, a że jest trudne, o tym mi mówi ta dziewiątka mieczy. O tym mi mówi dziewiątka mieczy, że może być trudne dojrzenie tej nadziei. Ale warto. Zobaczmy, jakie są pierwsze kroki, działania, na które możemy albo powinniśmy zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. Jest szóstka monet, co jest też taką kartą dla mnie. To trochę jest to powtórzenie dla mnie tego przesłania świata. Tylko tak bardziej dobitnie, tak? To jest karta rozwiązania problemu. Wcześniejsze problemy zostały rozwiązane. Dzięki skupieniu się na tych elementach obfitości, jakie kolekcjonuję w swoim życiu, jakie posiadam, jakie się pojawiają w moim życiu, mogę to wszystko potem użyć w sposób, który będzie dla mnie dobry. Warto w to zaufać. Natomiast to jest też karta, która mówi znowu powtórzenie przesłania właściwie całego tego czytania, tylko w takiej małej pigułce. Zwróć uwagę, gdzie są twoje granice, co potrafisz robić, a czego nie potrafisz robić. I zadaj sobie pytanie, dlaczego tak jest, co cię blokuje, czy jest jakiś sposób, aby gdzieś to przepracować w taki zdrowy, dojrzały sposób. Nie taki sposób króla buław, który cię po prostu popchnie i leć, tylko w taki sposób króla monet, w taki sposób umiarkowania. Bo to jest twoje rozwiązanie. To jest twoje rozwiązanie na ten moment, na tą sytuację. Szacunek dla siebie. Też tak myślę.
Dlaczego? Dużo tu jest kart, bo mamy królów, tak? Oni mówią o szacunku dla siebie, ale też umiarkowanie, ale też świat, które są takimi kartami głębokich procesów, w których jesteśmy, procesów życia, ale też emocjonalnych. Okej, słuchajcie, zostawiam Was z tym. Mam nadzieję, że czytanie było dla Was inspirujące. Jeśli chcecie, możecie oczywiście zostawić lajka, zostawić komentarz pod filmem. Przy okazji wszystkim oczywiście bardzo dziękuję za komentarze. Co jeszcze? I <laughs> możecie też oczywiście <laughs> zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. I macie na to ochotę, to gorąco Was zapraszam. I co? I tyle, do usłyszenia, tak? Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.